Cześć, tutaj Farciarze Typują. Wczoraj znów trafiliśmy wszystkie typy na grupie na Facebooku. Farciarze Typują typy bukmacherskie, na którą serdecznie zapraszamy. Będzie nam bardzo miło, jeżeli też zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję. Zachęcamy również do skorzystania z promocji legalnego bukmachera SUPERBET. Po rejestracji z poniższego linku w opisie wpłacacie minimum 60 zł i otrzymujecie 50 zł bonusu, a także tydzień zwrotów za przegrane kupony do 500 zł. Super oferta. Bonus szybko i łatwo się obraca, więc polecamy skorzystać. A w dzisiejszym konkursie musicie wytypować dokładny wynik meczu Paris Saint-Germain Barcelona oraz podać strzelca bramki, a także zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Do zgarnięcia 50 zł na konto bonusowe SUPERBET. W pierwszym dzisiejszym spotkaniu Liverpool podejmuje u siebie RB Lipsk. Goście ostatnio ulegli u siebie Liverpoolowi, więc teraz będą chcieli pokazać się z jak najlepszej strony i wygrać to spotkanie. Gospodarze ostatnio nie zachwycają formą. Grają słabo, natomiast goście w lidze tracą najmniej goli i gonią lidera. Typujemy, że w tym meczu drużyna przyjezdnych wygra lub zremisuje. Kurs na to zdarzenie to 1,61 SUPERBET. W następnym meczu Ligi Mistrzów Paris Saint-Germain zmierzy się u siebie z Barceloną. Gospodarze są w komfortowej sytuacji. Poprzedni mecz wygrali 4-1, ale nie zapominajmy, że Barcelona kilka lat temu odrobiła podobną stratę. Oraz także ostatnio w Pucharze Króla odprawiła Sewillę, która miała zaliczkę dwóch bramek w pierwszym meczu. Paryżanie grają u siebie, więc myślimy, że tym razem nie dadzą się zaskoczyć, lecz w tym spotkaniu typujemy, że obie drużyny strzelą gola po kursie 1,40 SUPERBET. Na dziś to już wszystko. Pamiętajcie o linku w opisie. Wpadnijcie na grupę na Facebooku Farciarze Typują typy bukmacherskie oraz pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji. Napiszcie w komentarzach, jak wy typujecie. No i powodzenia, do następnego, trzymajcie się, cześć.